Witam Państwa bardzo serdecznie, to jest Janusz Ruletuwa, a oto nasz dzisiejszy przepis. Mój drogi, skoro wiosna poskąpiła nam swojego uśmiechu, my ją sobie stworzymy. Oto wiosenny WIatruch. Koktajl, który rozpędzi chmury i przyniesie zapach kwiatów. Wstrząśnięty na knadze dla tych, co lubią trochę lodowego szaleństwa. pięćdziesiąt mililitrów wody, dwadzieścia mililitrów soku pomarańczowego, trzydzieści pięć mililitrów soku ananasowego oraz piętnaście mililitrów creme de cassis. Wszystko energicznie wstrząsamy z lodem, aż do uzyskania mroźnej piany. E, mądry, bo rzeczywiście przy wstrząsaniu ananasa piana się pojawia. Punkt dla Ernesto. Uwaga, po wypiciu możesz poczuć nagłą potrzebę posadzenia drzewa. Ja wiem, że część Państwa może uważać, że nadużywam kina, ale to jak, jak mogę nie nadużywać? Jak mogę nie nadużywać kina w takiej sytuacji? Gotujemy. Oczywiście wstrząśnięte, ja mu zaraz <laughs> usunę to możliwość wstrząsania, wszystko by skurwysyn wstrząsał, a za lód to kto płaci? Ale no niech będzie, że na razie jeszcze niech będzie. Woda pięćdziesiąt. Solidna baza, już mi się podoba. Sok pomarańczowy, czyli lewe jajo sztoka i tego sobie damy dwadzieścia mililitrów, zgodnie z życzeniem. Odkładam na miejsce. Sok ananasowy, czyli prawe jajo sztoka. I tego sobie damy trzydzieści pięć mililitrów. Ciekawe. Oraz creme de cassis piętnaście. Nie będę kłamał. To wygląda jak prawdziwy koktajl. Jak taki sour, tylko obawiam się niskiej ilości słodyczy, ze względu, że syropu cukrowego nie stwierdzono. Ice from freezer. Wstrząsam. No fu, kur... Ależ to jebie, stary. <coughs> Co ty pier... Co ty... C... Jaki kurwa kapeć? Olej spod sam... Kurwa, co to chłopie za ryba jest? Co, coś ty kurwa ugotował najlepszego, Ernesto. Pierdula. Dobra, wysoka szklana i teraz tak.
Tak, knaga lodowa nie jest taka, jak kiedyś była. To się zdarza, to się zdarza knagom lodowym po czterdziestce. No i co? Odcedzam. Ależ kremowa konsystencja tam jest. Hmm. Pianka fajna. Jak to w ananasie. Skosztujmy. Ty właśnie, zaraz, kurwa. To jest sok ananasowy. Ja myślałem, że to jest sok cytrynowy. I dlatego myślałem, że będzie kwasowa, ale teraz no zobaczymy. Doskonałe. Dobra, nie wiem, co tu się kurwa dzieje, ale ten koktajl ma jakiś dziwny efekt. To znaczy, że ogólnie niby smakuje dobrze, ale ten pierwszy gryz, pierwszy łyk, ten pierwszy łyk smakuje, jakbym się wgryzał w taką kurwa starą oponę. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie podoba mi się to uczucie. No to smakuje dobrze. Tak jak creme de cassis powinien. Hmm. Czuję, że to jest... Czuję, że to jest pewna niezgodność między creme de cassis a, a sokiem ananasowym. Ale... Obawiam się, że temu koktajlowi niewiele trzeba. Lekki rebalans. Dlatego spróbujmy. Ja myślę, że więcej kremu, a nawet go tak naleję. Czy to się utrzyma na górze w ogóle? Szybkie, szybka kalkulacja? Raczej nie. Ale się utrzyma na dole. Bo creme de cassis jest taki słodziutki, fajny, ale nie jakoś super słodziutki, bo to jednak czarna porzeczka jest.
Trochę lepiej. Mhm. Mhm, tego tu było trzeba. Teraz smakuje jak taki taki godny, godny miks ananaska i, i, i tutaj czarnej porzeczki. Wkurwiają mnie te owoce leśne, stary. To jest jeden, co kurwa, wszystko się inaczej nazywa w każdym języku, stary. Kurwa, nawet tu w Polsce, nawet tu w Polsce się czasem nie mogę dogadać, bo ostatnio rozmawiałem z koleżanką i ona powiedziała mi, że borówki są czerwone. Jeszcze myślę, co ty pierdolisz, człowieku? Ja chyba, ja powinienem wiedzieć, jakie borówki są, a ona mi mówi, że są czerwone, bo to nie się na, na coś tam czerwonego mówi borówki. Ale tak, powiem, poprawiony jest lepszy, ale jak miał ocenić tamtą wersję, dziwna jak chuj, naprawdę. I nie podoba mi się ta dziwnota tej, tego koktajlu. Nie mogę uczciwie dać pięciu, dlatego wiosenny wiatruch cztery na dziesięć. Brakuje do ideału. I tak w ogóle to w ogóle mi to wiosny nie przypomina. Bardziej przypomina mi zgniłe opony wujka Stanisława. A te mi się kojarzą z latem, więc nie trafione. Jeżeli też chcą Państwo stworzyć takie dzieło, zapraszam na Discorda, tam można zrobić. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. W ogóle gniewosz nie pochwaliłeś konstrukcji, którą tutaj stworzyłem, a starałem się długo. Ja to nazywam Stock and Balls.